No hej, tutaj Jessie. W internecie pojawiają się różne osoby, które chcą czegoś nauczać swoich widzów, nauczać, prawda? Tak zwane poradniki. Dzisiaj pokażę parodię takiego jednego poradnika. Otóż potrzebny nam jest banan lub ogórek. Ja nie mam oczywiście takich tutaj przedmiotów przy sobie. To może zademonstruję to na swoim pitolu. <laughs> Nie żartuję, żartowałem. No to mam coś takiego, nie? I mam gumę. Gumę się otwiera w ten sposób, prawda? Mamy gumę, mamy, prawda, instrument. Zakładamy gumę na instrument. To się jakoś robi tak, w ten sposób, prawda? I się zakłada. Zajebiste. O kurczę, o kurwa, jaka duża, nie? Sprawdźmy teraz, czy się mieści. O kurwa, chyba się nie zmieści, no chuj. Poradnik nam się nie udał. Mhm. Trudno. Ty pedale zafłajdany, zsij! Za co? Wal się! Za gówno! Jeszcze ci mało?